Mszyce to niewielkie owady, będące paradoksalnie ogromnym zagrożeniem dla roślin rolniczych, sadowniczych czy ozdobnych. Na świecie występuje około 5000 różnych gatunków mszyc, jednak trudno znaleźć choćby jeden cieszący się pozytywną opinią. Mimo małych rozmiarów rozpoznanie mszycy nie jest trudnym zadaniem. Krótkie, miękkie i delikatne ciało przypomina bowiem charakterystyczną baryłkę. Kolorystyka bywa mocno zróżnicowana i związana jest z konkretnym gatunkiem, a tych, jak wspomniano, jest mnóstwo. Mszyca ogórkowa, ziemniaczana, zbożowa, brzoskwiniowa, lista wydaje się nie mieć końca. To, co je łączy, to niszczycielski sposób działania. Mszyce w krótkim czasie zagnieżdżają się na roślinach i wysysają z nich sok. Pobierają go w dużych ilościach, ale trawią tylko częściowo. Resztę wydalają, tworząc w ten sposób spadź. W efekcie działania mszyc liście zaatakowanej rośliny żółkną, brązowieją, a następnie ulegają stopniowej deformacji i na koniec zamierają. Warto jednak pamiętać, że zasiedlane są nie tylko liście, a także łodygi i kwiaty. Mszyce są polifagami, co oznacza, że żerują na różnych gatunkach roślin. Ich rozwojowi sprzyja ciepła aura i dłuższy dzień. W ciągu miesiąca mogą pojawić się aż 4 pokolenia mszycy. Szacuje się, że ten złowrogi szkodnik zamieszkuje naszą planetę od kilkuset milionów lat. Mimo to wciąż nie wszystko wiadomo na jego temat. Wiadomo jednak, że jego szkodliwość w rolnictwie nie ogranicza się jedynie do bezpośredniego działania na rośliny. Na zainfekowanych egzemplarzach rozwijają się bowiem grzyby sadzakowe, które zatykają aparaty szparkowe. To wpływa na ograniczenie procesów fotosyntezy i transpiracji, a w konsekwencji na zmniejszenie plonu. Co więcej, przenoszą groźne dla roślin wirusy. Mszyce można spotkać w zasadzie wszędzie. Dają się we znaki producentom pomidorów, papryki, zbóż, ogórków, upraw sadowniczych, roślin ogrodowych i wielu innych. A jak z nimi walczyć? Naturalnymi wrogami mszyc są biedronkowate i złotookowate. Jednak w praktyce najskuteczniejsze są zabiegi chemiczne, na przykład preparatem Closer, który można stosować zarówno w uprawach rolniczych, jak i warzywniczych.